Mateusz Naglet, firma solidexpert, witam bardzo serdecznie. SolidWorks dwa tysiące dziewięć oferuje profesjonalne narzędzie do przygotowania fotorealistycznych renderingów. Mowa oczywiście o PhotoView trzysta sześćdziesiąt. Nadawanie wyglądu może odbywać się dla ściany, obiektu, części bądź złożenia. Yy, spośród bogatej bazy wyglądów wybieramy odpowiedni i przeciągamy. Dynamiczny podgląd umożliwia ocenę jakości finalnego renderingu. Każdy wygląd możemy również modyfikować. Wybór sceny odbywa się również w bardzo prosty sposób. Spośród, y, bazy scenografii wybieramy odpowiednią, klikamy na nią dwukrotnie bądź przeciągamy. Dowolnie możemy oczywiście zorientować model. Dodatkowo w ustawieniach możemy dokonać ustawień jakości renderingu, rozdzielczości obrazu i tak dalej, i tak dalej. Jeśli podgląd, y, satysfakcjonuje nas, możemy wykonać ostateczne renderowanie. PhotoView wykorzystuje zasoby komputera, wykorzystuje wszystkie rdzenie procesora do wykonania renderingu. Ta maszyna jest dwurdzeniowa, a każdy z tych kwadratów reprezentuje pracę każdego z rdzeni. Po krótkiej chwili otrzymujemy gotową wizualizację, którą zapisać możemy do wybranego przez nas formatu i wykorzystać na przykład w broszurze reklamowej. Dziękuję uprzejmie za uwagę.